Siemaneczko widzowie, ja jestem Aro 214, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w Delta Force, Helikopter w ogniu. Dzisiaj wam pokażę, dzisiaj zagramy sobie w nalot nad rzeką i weźmiemy sobie karabin CAR 15 203. Słuchajcie, 203 dlatego jest, że tu ma ogólnie granaty ma, a zwykły CAR 15 to znaczy, że to jest zwykły, no bez granatów, bo widzicie różnicę. Celownik tutaj ma taki dziwny. Tu ma granaty. No i ogólnie weźmiemy sobie AT4. Tak samo mamy tutaj karabin z, jak to się mówi, z M16. Tu mamy ładunek wybuchowy, rodzaj amunicji C4, zapas ładunków wybuchowy 2, Claymore. Nie wiem, jak się to czyta, ale dobra. Rodzaj amunicji mina kierunkowa, zapas amunicji 2. AT4 to jest rodzaj amunicji rakieta przeciwczołgowa. Zapas amunicji 1. Dobra, to przechodzimy do misji, widzowie. W następnym odcinku sobie weźmiemy jakiś lepszy karabin, możliwe. Dobra, weźmy sobie na wszelki wypadek przeciwdziałko, bo to będzie przeciwdziałko szturmowe będzie najlepsze, bo to może roznieść ludzi. Naprawdę. Ej, tutaj to jest ta sama, to jest to samo miasto, co kryzys pod matką było, czekajcie, tam.
Zrozumiałem. Pozwolenie na angażowanie się w walkę? Uzbrojony, możecie odpowiadać ogniem.
Tam ktoś szedł.
Dobra panowie, szukamy magazynu pełnego broni. Ruszajcie i uważajcie na cywilów.
Ci, co są z bronią, to zawsze strzelać trzeba do nich, bo to są przeciwnicy. My mamy fajny śmigłowiec Black Hawk, żołnierze ogólnie ci tutaj nie mają. Jedynie będzie Paulo. Paulo będzie mieć śmigłowiec, ale to będzie jeszcze długo, długo nie będzie Paulo. Odcinków, gdzie będziemy poszukiwać Paula. Ale teraz tutaj z IDD będziemy walczyć. Znaczy no, walczymy z ludźmi IDD. Niedługo będzie likwidacja IDD, to jest ostatnia likwidacja, znaczy z IDD jest. Paulo będzie w innych odcinkach. Ktoś do mnie strzela, dobra. Dobra. Autko można było rozwalić. Biegł na mnie jak osioł. No to nie zastrzeliłem go.
Osłaniajcie mnie!
Dobra, kurde. Akurat błędy w tej grze są takie, że po prostu może jak wejdziecie na przykład w samochód, to wtedy jak rozwalicie samochód jadący na przykład rozpędzony, bo te pojazdy tak wtedy latają i na przykład jak wlecą w budynek, to wtedy są w budynku te samochody, połowa budynku, a połowa nie. Połowa na zewnątrz jest. Dobra, słuchajcie, kurde nie, to trzeba tutaj załatwić to po męsku. Dobra, rozwalę tutaj wszystko, bo chcę wszystko rozwalić tutaj.
Zabezpieczymy magazyn i szukamy istotnych informacji.
No chodź tu, cwaniaku, no chodź, no chodź, no chodź tutaj do pancia. Nie ma takie ła! Kurde, to on takie coś zrobił, ten przeciwnik, ale ja wam powiem tyle, widzowie, na odcinkach będzie niedługo, znaczy no, będzie więcej odcinków tej gry, no. Niedługo będę nagrywać CS-a.
Baza, mamy tu dokumenty potwierdzające informacje o dostawie broni do wsi Deka. Możemy tam się udać, jeśli dostaniemy pozwolenie.
Ale to w innym odcinku będziemy nagrywać.
Wiktor 3, czekajcie. Wiktor 3, wysyłamy ciężarówkę, która zabierze was do Deki. Udajcie się na tyły magazynu. Wiktor 2 spotka się z wami, gdy tylko dotrzecie do wioski. Zrozumiałem, wyruszamy. Na południowy wschód stąd znajduje się drugi skład broni.
Patrzcie.
Tak, idziesz ze mną. Mamuśka i kaznodzieja, wracajcie i pilnujcie magazynu.
Ej, tu jest przed tobą człowiek. No i wjechał w człowieka, no idiota, kto mu dał prawo jazdy?
Jest wóz, wskakujemy.
Temu, kurde, murzynowi, bucinowi z Afryki, kurde. Kurde, ja ci zaraz tę ciężarówkę rozwalę. Rozsadzę ją jak szyszki po lesie.
Mam nadzieję, że facet zna drogę. Między nami a Deką nie ma nic oprócz morza piasku. Ruszać się!
Czekajcie, sobie poprawię siatkę od mikrofonu. A dobra, mam gdzieś tą siatkę. Słyszę, i tak mnie słychać, nie?
Baza, tu Wiktor 3. Jesteśmy w drodze do Deki. Kiedy przybędzie drużyna druga? Za 3 minuty powinna być na ziemi. Tak jest.
Duże siły wroga nadciągają.
Nie no, nie będziemy strzelać ze swoich. Bo jeszcze zabiję człowieka i co? Jak się nabił ten samochód tam. Lol. Łoż ty w mordę, no wyskoczyłem z ciężarówki. No i co teraz? Kurde, muszę za nią pędzić. Wracaj tu. Dobra. Zatrzymała się tam. Rozwalę tę ciężarówkę. Co, nie da się jej rozwalić? Dobra, ciężarówki się nie da niestety rozwalić. Ale to już wam mogę pokazać, bo ta ciężarówka jak tam pojedzie, to ona zniknie.
Jasna cholera, tego się obawiałem.
Czemu się zatrzymujemy?
Dobra, pokażę wam coś.
Między nami a wioską rozciąga się pole minowe. Widzicie te wbite w ziemię kije?
Nie mamy wyboru, trzeba uważać.
Patrzcie na to, coś wam pokażę.
To cholernie trafna uwaga.
Ta ciężarówka zaraz tam zniknie w tamtym miejscu, więc wam postanowiłem wziąć i pokazać.
Wiktor 3, tu Wiktor 2. Podchodzimy do strefy lądowania. Zrozumiałem! Ruszam!
Widzieliście, zniknęła i tam sobie teraz jest. Dobra, to idziemy. Tutaj już to może zapiszę, bo będzie to najlepszy pomysł. Tutaj ogólnie będziemy zaraz musieli zabić krokodyli i tam spotkać się z żołnierzami. Okej, dobra, śmigłowiec leci tam. Black Hawk. Lubię ogólnie Black Hawka, bo to jest nasz śmigłowiec. Może kiedyś kupię model śmigłowca Black Hawk i nagram go, jak z wami go składam, oczywiście.
Nie zamoczcie broni, bo się zatnie.
Odcinek jest specjalny na 2021.
Ostrożnie, Belfer. Somali chyba żyją z krokodylów.
Słuchajcie.
Tak, chyba widziałem jakiś ruch w trzcinach.
Będę nagrywać więcej gier.
Nie jestem specem od krokodyli, wiesz przecież. Jeden fałszywy ruch i skończysz jako buty albo torebka. Spokój, jaszczurko, my tylko przechodzimy.
No spokój, jaszczurko jedna. Patrzcie, normalnie, ale wrak samochodu tutaj leży pod tym, pod wodą i naprawdę straszne.
Baza, przekroczyliśmy rzekę i spotkaliśmy się z drużyną Wiktor 2.
Dobra.
Zrozumiałem, Wiktor 3.
Dobra, widzowie, jesteśmy z żołnierzem.
Skoordynujcie szturm z drużyną Wiktor 2. Bez odbioru.
Dobra, wpiszę, zapiszę sobie.
Słuchajcie panowie, plan jest taki. Musimy zabezpieczyć miejscowość i doki. Wiktor 2, weźmiesz południową część miejscowości, a następnie pójdziesz na północ w stronę doków, zabezpieczając teren po drodze. My pójdziemy stroną północną i zabezpieczymy zachodnie doki. Wszystko jasne?
Mnie pasuje.
To do dzieła.
Do dzieła. Ja umiem. Tę grę akurat grałem też 5 lat temu. Delta Force Helikopter w Ogniu. W klasach 1-3 grałem w tę grę. LOL. Choćby mama mi nie pozwalała. No trudno. To, że mi mama nie pozwalała, no to powiedziałem, mam to gdzieś. Tak, jak gra mi sprawia radość, więc sobie będę grał. I tyle wam powiem, widzowie.
Ruszamy, sprawdźcie cel!
Naprawdę.
Do celu zostało 30 sekund.
Dobra. Do celu zostało 13 sekund. 30, sorka. Gra jest dostępna na PC i serio Xbox z 2001 roku, czyli Xbox Classic. Albo po prostu Xbox Original piszecie i możecie sobie kupić. I na PlayStation 2 jest dostępna ta gra, która jest u mnie w garażu, ale rozpieprzona jak szyszki po lesie. Czy ja po tym nie mogę przejść? Kurde, przejdę.
Baza, tu Wiktor 3, drugi cel zabezpieczony. Proszę o szczegółowe instrukcje.
Zrozumiałem, Wiktor 3. I jeszcze jedno. Zniszczcie łódź Aidida, zanim opuści doki. Odbiór.
Z przyjemnością rozwalę tą łódź.
Zrozumiałem, przyjemności. Wiktor 3 do bazy. Łódź Aidida zniszczona, odbiór.
Świetna robota, Wiktor 3.
Cieszę się, że zakończyliśmy misję i to bardzo dobrze.
Zameldujcie się w bazie. Zasłużyliście na odpoczynek.
Zakończyliśmy tą misję i... Bo jestem akurat dobry w tę grę. Dobra, teraz zobaczymy sobie. Cele 8 na 8. Zabici wrogowie 74 na 82. Kurde, aż normalnie 8 przeżyło. Polegli sojusznicy 0. Polegli cywile 0. Niewykorzystane zapisy 2. Także posłuchajcie, dzięki wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę. W następnym odcinku zagramy sobie w Aleja Benzynowa. Także dzięki wam, cześć!